Mów mi to co dzień oni górą, jakbyś w twarz raz po raz mi pluł. Chrzest dadzą bezimiennym murom, seriami kul tłum tnąc na pół. Postawią miasta sierocińców, nabierze mocy życia smak. Nim wyjrzy ludzka twarz z zasińców, mów mi, ach, mów, że będzie tak. Przy podpalonych bibliotekach lud sine ręce będzie grzał i odnotuje to bezpieka, kto przy tym płakał, kto się śmiał. Dawnych znajomych nazwiskami mignie rubryka zawód kat, a nas obwoła ktoś zdrajcami. Mów mi, ach, mów, że będzie tak. Nasi najbliżsi w łapach hycli, cośmy robili, śledztwo trwa. W przedszkolach gwiazdka dla milicji, wojsko na placach i we snach. Starcy mrą niepotrzebni światu, co dotąd przecież krążył w spak. Zamiast jak się masz dać go katu, mów mi, ach, mów, że będzie tak. Bo kiedyś może się przydarzyć, że z którymś z nich powtórzę błąd, szukając uczuć w jego twarzy, zamiast go zabić z zimną krwią, zamiast zacisnąć drut na szyi i krtań w ostatni skręcić krwiak. Chcę słyszeć, jak przed śmiercią wyje. Mów mi, ach, mów, że będzie tak.